Na policji, tak? Zresztą nie trzeba testować, że to wszystko jest prawda.
Ale tłumaczyłem ci już, tłumaczyłem ci już, że pobiłem, pobiłem kogoś w parku. Ktoś mnie napadł i nie wiem, czy przeżył. Nie chcę dodatkowych kłopotów.
Wiesz co? Wiesz co? Jakoś nic nie było słychać od telewizora o jakimś pobiciu. W gazetach też o tym nic nie pisało. Wiesz co? Tłumacz się w sądzie i na policji. Może zobaczymy, czy ci uwierzą. A zresztą, zobacz, co to jest? Co tu masz? Jakbyś się nie bał, to byś to zgłosił na policji, tak? Zresztą jak się broniłeś przed złodziejem, to by ci nic nie zrobili.
Ale proszę cię, tego nie zrozumiesz, to jest zbyt skomplikowane. Jesteś moją żoną, błagam cię, nie idź tam.
I żałuję, że wyszłam za taką ciotę. Chciałeś ją przelecieć, tak? Jak ci nie dała, to ją zabiłeś, tak? Zostaw mnie w spokoju!
Ja nie zabiłem Kaśki Wagner. Stój, proszę cię.
Daj spokój!
Błagam cię, proszę cię.
Odejdź ode mnie!
Proszę cię, stój.
Zostaw mnie w spokoju!
Świadek Kamila Wagner. Kamila, ty chyba nie wierzysz w to, że ja mógłbym strzelić do Kaśki. No co jak co, ale to ty, ty akurat powinnaś wiedzieć, że ja ją kochałem.
Panie Kania, pan już złożył wyjaśnienia. Proszę się przedstawić.
Kamila Wagner, mam osiemnaście lat i mieszkam z rodzicami w Tarnowie.
Jeszcze uczy się pani, tak?
E, tak, w liceum.
Z oskarżonym jest pani spokrewniona, spowinowacona?
Na szczęście nie, ale znam go od zawsze. Mieszkamy ze sobą ulicy co my.
Pouczamy obowiązku mówienia prawdy. Co pani wie w tej sprawie?
No, to zacznę od tego, że byłam wtedy w domu jakoś o dwudziestej trzydzieści. Siedziałyśmy z mamą przed telewizorem, potem tata przyszedł, jedliśmy coś, żartowaliśmy. Normalny wieczór. A potem ten sąsiad Misiewicz, policjant, przyszedł i, i koniec się stało. Wysoki sądzie, ja rozumiem, że mi się Kania zrobił, bo wiedziałam, że mieliśmy się spotkać w parku. I nawet wracałam i mijałam go po ósmej parę minut. Ja wracałam do domu właśnie z tego parku. A z Kasią wiedziałam, że są tam umówieni.
No ale Wysoki Sądzie, my byliśmy umówieni nad rzeką, nie w parku. Zresztą ja nawet nie spotkałem Kaśki w tamten wieczór.
Wysoki sądzie, on teraz tak mówi, no bo co ma mówić, no? Ja, ja się czuję okropnie, bo ja powinnam zapobiec temu, co się stało.
A w jaki sposób?
No ja od początku wiedziałam, jak on ją traktuje. No, wymuszał na Kasi, żeby uciekła z nim do Anglii.